Jezu, wywiedzcie, tu ludzie! A, ludzie, no dajcie. No nie, no, oj, zapomniałam tekstu.
Ale dokładnie to, dokładnie to.
No, Szanujmy się.
Tak.
Jezu, wywierzcie, tu ludzie! No kurde, szanujmy się! Przynajmniej 5 minut! Fu! Tu nie śmierdzi!
Akcja!
Ja jednak pozwoliłem sobie przygotować ikonografikę, by choć trochę przybliżyć koronie jej wizerunek.
Bardzo mądrze. To ty rysowałeś?
Tak.
<laughs> O, super! <laughs> Nie rozdechnę. <laughs> Bardzo fajne. Świetnie ci to wyszło, wiesz?
Dziękuję bardzo.
Co ty durny jesteś? To ty nie widziałeś, że ja się śmiałam przed chwilą? Koledzy się z ciebie śmiali, rżeli wszyscy. Boże drogi, ty normalnie łykasz wszystko jak pelikan, debilu. Naucz się rysować jak człowiek. Co? Już od 15 lat nie jesteście w stanie sobie z tym poradzić?
Smok początkowo był nieszkodliwy.
Stop, super, zajebiście.
What's next?
Tuku, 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 next, next. Dobra. Okej.
Zmiana karty!
Akcja.
Już pędzę z wyjaśnieniem. Królowo, niekompetencja członków Małej Rady sięga zenitu. Dlatego właśnie ja, Paznokieć, od wielu miesięcy potajemnie szykowałem genialny plan. Pozwólcie, że przedstawię wam ostateczne rozwiązanie naszego problemu.
Najjaśniejsza pani!
No, będzie rymował.
O, to ja, szewc dratewką zwany. Nie wstawajcie z krzeseł, miłościwe pany. Orężem mym.
Dobra, daj mi powiedzieć królowej kwestię.
Stop, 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 dajmy.
No.
No. O, no, no.
Jakbyś po prostu to na zasadzie takiego miałam rację. Żeby to było, no, to jakby tak. To jakby nie pomyślałem.
Nie pomyliłam się.
O, o, no.
Fajnie, fajnie.
Super.
Najjaśniejsza pani!
O, będzie rymował.
Oto ja, szewc dratewką zwany.
O.
Orężem mym spryt, zaradność, szlachetność i cnota. Lecz dzisiaj na smoka nadeszła mnie ochota. Bestia w zamku.
Głęboko. Głęboko pod zamkiem.
Pod zamkiem.
No.
Bestia pod zamkiem głęboko się kryje.
Ja jednak lękam się, że gad cię zabije.
Raz, dwa, trzy.
Nie zdąży mnie złapać ta bestia zdradziecka, bom sprytny i szybki i uśmiech mam dziecka.
Dobra, stop.
To co, 3 minuty, żeby ludzie wyszli na górę, się ogrzali, jak wy się przestawiacie?
Myślę, że tak.
To myślę, że można na sekundkę na górę, herbatę ktoś ten, a wy się tu przestawiajcie i ustawiajcie.
3 minutki?
Włączamy ciepełko, można iść na górę się ogrzać.
Czemu nie nagrywamy?
Bo Michał jest partaczem. Zobacz, jak on wygląda. Tak, przyszedł tak na plan, musimy go doprowadzić do porządku.
Pozwólcie, że przedstawię wam ostateczne rozwiązanie naszych problemów!
Tu?
No, jedziemy z tekstem, no.
Aha, tak?
No,
To. No jaśniejsza pani!
Tylko pamiętaj, patrz, wiesz.
Ja wiem, ja się wstydzę na nią, bo boję się jej troszkę, ale...
Ale jednak wiesz, to jest, wiesz, nie w stół,
Bazyliszek taki.
No dobra.
tylko na...
Złapię pierwsze jakieś spojrzenie i jakoś to pójdzie. Jest.
No dobra, halo.
No jedziemy.
Najjaśniejsza pani! Oto ja, szewc dratewką zwany.
Już teraz?
Nie wstawajcie z krzeseł, miłościwe pany. Orężem mym. I tu mogę przejść, nie? Na przykład.
Ja już się z tobą zamieniam, tak.
Dobrze. Orężem mym spryt, zaradność, szlachetność i cnota. Lecz dzisiaj na smoka nadeszła mnie ochota. Bo daleko, głęboko pod zamkiem ta bestia
Się kryje.
się kryje.
Musi się zrymować.
Królowo.
No, się kryje.
Kryje. I...
Ja jednak lękam się, że on cię zabije.
Gad cię zabije.
Że gad cię zabije.
Nie, nie zdąży mnie złapać ta bestia zdradziecka. Bom szybki i sprytny i uśmiech mam dziecka. Nie będę w jaskini trzymał tego zwierza. Przepędzę go, a potem zatańczę na grobie.
Filip, przewróć się. Ja wiem, że to jest maltreta. <laughs> Dobra. I na królową.
Zgadnij.
Super. Dobra. Nie wiem, czy tam widzisz się w tym podglądzie. Tylko chodzi mi o to, że wiesz... <clears throat> Tu jest super, ale jak już zaczniesz, wiesz, za bardzo się gibać, to po prostu możesz wyskoczyć z kadru.
Ile mamy?
Natomiast jak jesteś tu, to super. No to wszystko to jest fajne.
A stańmy na początku, jak wchodzimy. La, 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 ty raz, ty, Nie.
Najbardziej mi chodziło o to, słuchajcie, przegadajmy to jeszcze raz, bo chodzi mi o to, żebyś ty po prostu miał w głowie mniej więcej, ile jeszcze tego tekstu Michał ma. Ja jednak boję się, to wtedy możesz na przykład odejść, wiesz, o krok. Ojej, a ty czego chcesz tutaj ze mną dialogować?
Mówisz do mnie teraz.
Tak, tak.
Mhm.
Mhm.
Nie, ja to rozumiem.
Bo chodzi tylko, żebyś...
Nie, wiem, no ja wiem, dobrze. Orężem mym spryt, zaradność, szlachetność i cnota.
Tak, no i przywróćmy i plecy też, bo się obraca.
Lecz dzisiaj na smoka nadeszła mnie ochota. Głęboko pod zamkiem ta bestia się kryje.
Ja jednak lękam się, że on cię zabije.
Gad cię zabije.
Gad, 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 gad. Ja jednak lękam się, że gad cię zabije.
Zgadnij, ile jeszcze czasu będę mogła poświęcić na te wasze pierdolety.
No tak, to ja może powiem, jaki jest pomysł.
Super, kotku, super.
Zamek, jaskinia, rzeka. Smok przez lata wypracował sobie rutynę, która może okazać się kluczem do naszego zwycięstwa. Codziennie o godzinie 8 rano smok wyłania się ze swojej jaskini, przeciera oczy, ryczy przeraźliwie i siada nad rzeką, aby przez 20 minut patrzeć pustym wzrokiem w swoje zniekształcone odbicie. O 8:21 wstaje na cztery nogi, rozpościera swoje wielkie jak żagle skrzydła i macha nimi tak długo, aż uniesie się w powietrze, aby potem udać się na poszukiwanie śniadania. Smok każdego dnia musi zjeść trzykrotność swojej wagi, co oznacza około 8 tysięcy baranów, 40 tysięcy kaczek albo 20 tysięcy dziewic. Całe szczęście baranów, kaczek i dziewic ci u nas dostatek. Po 3 godzinach smok powraca ze śniadania, lądując z ogłuszającym hukiem przed swoją jaskinią. Najedzony i zadowolony zasypia na kolejne 2 godziny, cały czas mając jedno oko otwarte. Następnie około godziny 16 pojawia się jakiś nowy śmiałek na koniu, chcący zabić potwora swoim przykrótkim mieczem. Smok likwiduje go machnięciem łapy, splunięciem jadu albo ognistym chrząknięciem. Tak zaczyna się pora obiadowa. Na przystawkę smok zjada dzielnego śmiałka, a potem powtarza cały proces z rana i leci zjeść resztę dań. Wraca około godziny 19. Myje się w rzece, spłukując krew ofiar z całego dnia i udaje się do swojej jaskini na wypoczynek. Zasypia przed 21.
Bardzo punktualny ten smok.
A dziękuję. Jako że smok uwielbia tłuste barany.
Zaprowadzimy go do Lorda Leasinga. Świetny plan, zbieramy się!
Nie, sekundkę!
Stop, super.
Nie!
Dobra. Proszę Państwa, koniec zdjęć. Dziękuję wszystkim za dzisiaj.
Jak się pani czuje w roli królowej?
Nie wiem. Jakbym miała koronę, to może jakoś tak bardziej. A tak mam wrażenie, że jestem w berecie. Ale dobrze, dobrze.
Dzisiaj spotkaliśmy się, żeby spróbować czegoś, czego jeszcze nigdy wcześniej nie próbowaliśmy. Czyli sam nie wiem czego w sumie.
Już pędzę z wyjaśnieniem. Królowo, niekompetencja członków Małej Rady sięga zenitu. Dlatego właśnie ja. Pipi.
Pipi?
Pieczarka. Czarka. Dobra, zatrzymamy. Pieniążek. Szkoda, że nie jest pieniążek.
Wszystko na P, ale nie paznokieć.
Jezus Maria. Dobra, i słuchajcie, jedną kartkę mamy praktycznie zrobioną.
Spalmy ją.
No bo ja mam wrażenie, że skończyliśmy Marka pod tym kątem.
Dziękuję wszystkim.
Nie, poczekaj.
A jeszcze na wprost.
Przepraszam. Czyli co, przystawka?
Mała przystawka.
To na górę idźcie na chwilkę, włączmy tutaj grzonie.
Wiecie co? Jest 15:33. Trochę jeszcze mamy rzeczy do nagrania. Prawdopodobnie pojawia się mały stresik. No, czuję, że żyję. Czuję, że żyję teraz, nie? Jakby się boję, stresuję. A fajnie, fajnie. No i zaraz nagrywam swoją scenę śmierci, więc tyle.
Ogólnie dla roślin.
Ty graj. A co? Mnie nie widać.
Stop. Nabierzcie powietrze i... Kamera.
Od tego momentu.
Poszła.
Wynieś go.
Dobra, to.
Tak to wygląda. Kochani nasi, tak to wygląda.
Dobra, czyli na tym planie wstajesz. Jeszcze nie jedź, nie jedź, Karol. Zróbmy próbę sobie, dobra? Czyli na tym planie... Tak, bierzesz... O, super, dokładnie wstajesz, mówisz.
Dlatego my nie zabijemy smoka.
Tu dojeżdżamy i ty wtedy spoglądasz w kamerę.
My tego smoka oswoimy.
<laughs> Super.
Dokładnie.
I dlatego my tego smoka nie będziemy zabijać. My go oswoimy.
Dobra.
Beznadziejnie.
Ale przynajmniej...
Chciałam tym uderzyć, żeby sobie kciuk
<laughs> Czyli niby House of Cards, ale żeby sobie krzywdy nie zrobić.
Ale tak.
Orężem, wiesz, orężem mym, orężem mym, orężem mym spryt, orężem mym
Zaczynasz. Okej.
zazdrość?
Zazdrość na pewno.
Nie!
Dobra, proszę Państwa, koniec zdjęć. Dziękuję wszystkim za dzisiaj.